Uczniowie tarnobrzeskich szkół podstawowych spotkali się na warsztatach rękodzielniczych, jakie miały miejsce w Zamku Tarnowskich w Dzikowie. Tym razem tworzyli bożonarodzeniowe ozdoby. Organizatorem warsztatów bożonarodzeniowych było Muzeum Zamek Tarnowskich w Tarnobrzegu, które już cyklicznie proponuje najmłodszym tarnobrzeżanom i nie tylko podobną formę spędzania czasu.
Te warsztaty przeszły do takiej tradycji muzealnej, z tradycji ludowej i to już są, jak dobrze liczę, dwunaste z kolei warsztaty, które poświęcone są ozdobom choinkowym. Te jakby kończą ten cykl warsztatów tegorocznych, ale od stycznia nowego roku będziemy realizować kolejne. Bożonarodzeniowe przyjęliśmy, że to będą takimi ostatnimi wieńczącymi działaniami edukacyjnymi, które właśnie nawiązują do tradycji lokalnej.
W zajęciach wzięli udział uczniowie tarnobrzeskich szkół podstawowych z klasy trzeciej i czwartej. Tradycyjnie poprowadziła je przedstawicielka zespołu obrzędowego Lasowiaczki z Baranowa Sandomierskiego. To pod jej okiem wszyscy wykonywali tradycyjne ozdoby choinkowe z papieru.
Papier był zawsze dostępny, czy kolorowy, czy, czy taki, bo zawsze był w sklepach i można było kupić, więc starałam się najprostsze rzeczy, czyli gwiazdki, jak się wycina, jak się wycina z paseczków robimy bombki, robimy łańcuchy, bo z, z tego, co robimy bombki, mogą powstać również łańcuchy.
Własnoręczne wykonywanie świątecznych ozdób przypadło dzieciom do gustu, a jak radziły sobie z ich tworzeniem?
Dzieci nie wszystkie umią trzymać nożyczki i najbardziej mają wy-, kciuki wypracowane od komórki, wiadomo, ale to nie o to chodzi. Komuś się wydaje, kiedyś słyszałam taki tekst, że to są takie, za przeproszeniem, duperele, nie? I po co to potrzebne dzieciom? Dzieciom to jest bardzo potrzebne, bo się rozwijają manualnie i równocześnie wyobraźnia pracuje, bo on musi sobie wyobrazić, jak to złożyć ten papier, żeby było dobrze. Bo jak się okazuje, dzieci niby składały tak jak trzeba, a wychodziły dziury w środku. Ale to dlatego, że się źle złoży albo źle się później wytnie. I no, to jest taka praca, bardzo y, koncentrację też y, u dzieci ćwiczy.
Z pozoru proste zajęcia okazały się zatem dla niektórych nie lada wyzwaniem. Kolejne świąteczne warsztaty rękodzielnicze organizatorzy planują na wiosnę. Będą one poświęcone tradycji wielkanocnej.